Wszyscy obserwują Teslę, ale podczas gdy Elon Musk jest zajęty polowaniem na Marsa i budowaniem humanoidalnych robotów, Indie właśnie zrzuciły bombę na rynek pojazdów elektrycznych. Zupełnie nowy elektryczny S U V. Zasięg sześćset dwadzieścia siedem kilometrów. Cena startowa zaledwie dwadzieścia jeden zero dolarów. Nie, to nie jest jakiś samochód zabawka o małej mocy. To pełnowymiarowy, bogato wyposażony S U V, stworzony z myślą o dominacji na drogach. Pochodzi z kraju, o którym nikt nie myślał, że będzie tak szybko przewodził w wyścigu pojazdów elektrycznych. To nie tylko rywalizacja. To bezpośrednie zagrożenie dla globalnej strategii Tesli. Bo jeśli Indie potrafią tak tanio budować samochody elektryczne o dużym zasięgu dni samochodów elektrycznych za sześćdziesiąt zero dolarów mogą być policzone. A oto najdziwniejsza część. Ten ruch nie tylko wstrząsa rynkiem, może całkowicie wywrócić do góry nogami globalną hierarchię pojazdów elektrycznych. Czym więc jest ten S U V? Jak Indiom się to udało? I dlaczego Elon Musk miałby się martwić? A jeśli uważasz, że dwadzieścia jeden zero dolarów za sześćset dwadzieścia siedem kilometrów to szaleństwo, poczekaj, aż zobaczysz, co będzie dalej. Kliknij lubię to i zasubskrybuj teraz. Przewińmy na chwilę. Pamiętasz lawinę nagłówków zalewających twój kanał? Tesla bije nowe rekordy produkcyjne. Rivian pręży swoją offroadową potęgę w dziedzinie elektrycznych pojazdów. B Y D rozjeżdża rynek falą za falą pojazdów elektrycznych. Każda aktualizacja była promowana, analizowana i traktowana jak Ewangelia. Każda z nich malowała tę samą przyszłość. Dominacja tradycyjnych gigantów na rynku pojazdów elektrycznych. Podczas gdy świat skupił się na Dolinie Krzemowej i Shenzhen, w Indiach coś sejsmicznego powoli nabierało rozpędu. Pojawia się Tata Motors. Nie jest to marka powszechnie znana na Zachodzie, ale w kraju jest absolutnym gigantem. I zamiast trzymać się podręcznika dla pojazdów elektrycznych, po prostu go zniszczyli. To, co zaprezentowali, to nie jest po prostu kolejny elektryczny S U V. To fala uderzeniowa przebrana za pojazd. Bezpośrednie wyzwanie dla globalnej elity. Przedstawiamy Tatę Harrier F W. Nie tylko elektryczne, nie tylko premium, pełnowymiarowa rewolucja na kołach. Mówimy o prawdziwej wydajności A W D, systemy A D A S poziomu dwa dla bezpieczeństwa nowej generacji i inteligentnej jazdy. A oto statystyka, która przyciąga wzrok na całym świecie. sześćset dwadzieścia siedem kilometrów certyfikowanego zasięgu na jednym ładowaniu. To trzysta osiemdziesiąt dziewięć mil. Obawy o zasięg usunięte. Ale oto nadchodzi cios nokautujący. Cena zaczyna się od nieco ponad dwadzieścia pięć zero dolarów. Bardziej doładowany. Nadal poniżej trzydzieści cztery zero dolarów. To nie jest układ. To wypowiedzenie wojny. To nie jest stopniowa innowacja. To totalna rewolucja. Podczas gdy reszta świata grała w szachy, Tata po prostu przewrócił szachownicę.
I gdzieś tam wyobrażamy sobie Elona Muska, wpatrującego się w ekran, nie do końca wierzącego w to, co właśnie zobaczył. Indie nie tylko dołączyły do wyścigu pojazdów elektrycznych, zmieniły zasady. Trudno to sobie dziś wyobrazić, ale cofając się zaledwie o pięć lat, czy Indie mogłyby stać się potęgą w dziedzinie pojazdów elektrycznych? To było wręcz śmieszne. Sceptycy drwili. Stacje ładowania były rzadkością. Lęk przed brakiem zasięgu był normą, a niedrogie opcje elektryczne praktycznie nieistniejące. Droga do elektryfikacji wydawała się ślepą uliczką, ale przenosząc się do dnia dzisiejszego, transformacja jest wręcz zdumiewająca. Indie nie tylko nadrobiły zaległości, wkroczyły na scenę pojazdów elektrycznych z impetem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sprzedaż pojazdów elektrycznych we wszystkich segmentach przekroczyła jeden przecinek pięć miliona, co stanowiło ogromny skok sygnalizujący wyraźną zmianę w nastawieniu konsumentów. Ale rok dwa tysiące dwudziesty czwarty posunął się jeszcze dalej. W całym kraju sprzedano jeden przecinek dziewięć miliona pojazdów elektrycznych, co stanowi oszałamiający wzrost o dziewiętnaście w porównaniu z rokiem poprzednim. To nie jest stopniowa zmiana. To prawdziwa rewolucja, która przyspiesza szybciej niż ktokolwiek przewidywał. A kto na niej stoi? Tata Harrier E V, który nie tylko podąża za falą, ale ją napędza. Ten boom na samochody elektryczne nie jest napędzany przez import ani zagranicznych gigantów. To jest projektowane tutaj przez lokalnych innowatorów. Tata Motors, Mahindra, Ola Electric to nie tylko producenci samochodów, to budowniczowie narodów. Inwestowanie miliardów w gigafabryki, pionierskie badania i rozwój oraz przedefiniowanie koncepcji mobilności elektrycznej w kontekście Indii. Jak więc Tata Motors, niegdyś budząca zdziwienie z powodu swoich wczesnych projektów w dziedzinie pojazdów elektrycznych, zdołała stworzyć coś, co dziś wygląda na przełomowe osiągnięcie w branży – Harriera E V. To nie był przypadek. To była przemyślana strategiczna błyskotliwość, napędzana nieustannym zaangażowaniem w lokalne innowacje i inżynierię nowej generacji. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Sercem Harriera E V jest przełomowa platforma A C T F pięć plus firmy Tata i nie jest to zmodyfikowane podwozie benzynowe z wciśniętym akumulatorem. Nie to zupełnie nowa, specjalnie zaprojektowana architektura pojazdów elektrycznych, zaprojektowana od podstaw, aby sprostać unikalnym potrzebom Indii. Jest ultralekka, głęboko modułowa i oparta na niepodważalnej filozofii inżynieryjnej, która jest indyjska. Genialność tej platformy – modułowość. Został zaprojektowany z myślą o różnych zestawach akumulatorów, w tym o pojemności sześćdziesiąt pięć kilowatogodzin i siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin i obsługuje integrację z napędem na wszystkie koła. Oznacza to, że Harrier E V jest nie tylko gotowy na przyszłość, ale wręcz do niej stworzony. Jednak tym, co go naprawdę wyróżnia, jest sprawdzona w terenie odporność.
Tata zaprojektowała Harriera E V nie tylko z myślą o płynnej jeździe po autostradach. Stworzyła go, by sprostać miejskiemu chaosowi i ekstremalnym warunkom na wsi w Indiach, dziurawym ulicom metra, nieprzewidywalnym warunkom monsunowym i trudnym szlakom na wsi. Dzięki zaawansowanemu systemowi zawieszenia i wielu trybom jazdy terenowej, Harrier E V płynnie adaptuje się do warunków, w których większość pojazdów elektrycznych nie odważyłaby się poruszać. I tu właśnie tkwi prawdziwa siła napędowa – lokalizacja. Ponad osiemdziesiąt procent podzespołów Harriera E V R pochodzi z Indii. To ogromny sukces inicjatywy Make in India, ale to coś więcej niż tylko patriotyczny P R. Ta strategia radykalnie obniża koszty produkcji, skraca czas realizacji zamówień i chroni firmę Tata przed chaosem w globalnym łańcuchu dostaw i wahaniami kursów walut, podczas gdy inni producenci samochodów zmagają się z opóźnieniami w portach i międzynarodowymi cłami, Tata utrzymuje linie montażowe w ruchu i utrzymuje ceny na stabilnym poziomie. To mistrzowska klasa integracji pionowej, która przynosi ogromne korzyści. Dzięki posiadaniu własnego łańcucha dostaw, Tata osiąga nie tylko pozycję lidera w zakresie kosztów, ale także elastyczność projektową, co daje jej swobodę szybkiego wprowadzania innowacji, bez konieczności czekania na zagranicznych dostawców czy import. Właśnie dlatego mogą zaoferować tak zaawansowany, technologicznie gotowy do jazdy w terenie samochód elektryczny w cenie, która przyciąga uwagę od Kalifornii po Chiny. Krótko mówiąc, Harrier E V to coś więcej niż tylko produkt. To efekt wieloletniej wizjonerskiej strategii. Strategii opartej na inteligentnym projektowaniu platform, głęboko zakorzenionej lokalnej produkcji i bezwzględnym skupieniu się na rzeczywistych potrzebach indyjskich konsumentów. Nie tylko w ten sposób Tata wygrała. Tak właśnie zmienili zasady. Aby w pełni zrozumieć przełomowy wpływ i innowacje Harriera E V, musimy cofnąć czas i prześledzić niezwykłą, często niedocenianą drogę, jaką przebyła firma Tata Motors, aby dotrzeć do tego miejsca. Ponieważ nie był to sukces z dnia na dzień, był to powolny proces napędzany determinacją, wizją i nieustanną ewolucją. Historia pojazdów elektrycznych Taty rozpoczęła się skromnie od wczesnych modeli takich jak Tiger E V i Nexen E V. Te pierwsze kroki nie były idealne. W rzeczywistości spotkały się z wahaniem, krytyką, a nawet drwinami. Wielu wątpiło w zdolność Indii do gry w pierwszej lidze elektromobilności. Samochody postrzegano co najwyżej jako eksperymentalne, a Tata napotkała po drodze niejeden problem techniczny. Ale oto co wyróżnia tę historię. Tata ani drgnął. Nigdy nie gonili za nagłówkami z dnia na dzień. Budowali coś większego. Gra długoterminowa. Potem pojawił się Nexen E V, punkt zwrotny, który całkowicie odmienił scenariusz. To nie było zwykłe zwycięstwo. To była dominacja na rynku. Nexen E V nie tylko dobrze się sprzedawał. Stał się zjawiskiem, które wymknęło się spod kontroli.
Przez większość lat, dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego, firma utrzymywała oszałamiający ponad sześćdziesiąt procent udział w indyjskim segmencie pojazdów elektrycznych dla pasażerów. Warto to sobie uświadomić. Na szybko rozwijającym się niezwykle konkurencyjnym rynku Tata zgarnęła ponad połowę udziałów. Ten kamień milowy nie tylko uciszył krytyków, zmienił narrację dla wschodzących rynków pojazdów elektrycznych na całym świecie. I ten sukces nie opierał się na powierzchownych aktualizacjach ani powierzchownych modyfikacjach. Z każdym nowym modelem Tata wprowadzała autentyczne skoki w zakresie osiągów zasięgu bezpieczeństwa i wrażeń użytkownika. A wszystko to w oparciu o rzeczywiste opinie i nieustanne prace badawczo-rozwojowe. Harrier E V to nie przypadek. To zwieńczenie siedmioletniej wspinaczki ukształtowanej przez ciężko zdobyte doświadczenia, śmiałą inżynierię i długoterminową wizję. Ten S U V to nie tylko nowy model. To flagowy moment, dowód na to, że Tata zasłużyła na miejsce w czołówce światowych producentów pojazdów elektrycznych. Tata Motors przeszła drogę od outsidera do niewzruszonej potęgi, od marki budzącej wątpliwości do miana Tesli Wschodu. Ale nie szukają już porównań. Budują dziedzictwo nie tylko dla Indii, ale dla całego globalnego rynku pojazdów elektrycznych. Dla kogo więc tak naprawdę jest przeznaczony Tata Harrier E V? Kto zyska najwięcej na tej przełomowej maszynie? Odpowiedź brzmi prawie wszyscy, ale nie byle kto. Bo to nie tylko samochód, to precyzyjnie zaprojektowane rozwiązanie dla dynamicznie zmieniającego się, niezwykle ambitnego i niezwykle zróżnicowanego indyjskiego rynku konsumenckiego, którego atrakcyjność już przekracza granice. Zacznijmy od miejskich profesjonalistów i ambitnych przedsiębiorców. Dla nich Harrier E V spełnia wszystkie wymagania. Futurystyczny design, funkcje premium, imponujące osiągi, a do tego bez rujnującej portfele ceny globalnych marek luksusowych. To coś więcej niż tylko środek transportu. To płynny dowód sukcesu, idealny dla tych, którzy chcą przewodzić zarówno w biznesie, jak i w stylu. Teraz kolej na rodziny. To nie tylko elegancki miejski cruiser. To wojownik na długie dystanse z certyfikowanym przez A R A I zasięgiem sześćset dwadzieścia siedem kilometrów i trzysta osiemdziesiąt dziewięć mil, który eliminuje obawy związane z zasięgiem. Planujesz podróż? Śmiało. Ten S U V oferuje przestrzeń, komfort i najnowocześniejsze technologie bezpieczeństwa, chroniąc to, co najważniejsze – twoich bliskich. Porozmawiajmy teraz z prawdziwymi wyznawcami pojazdów elektrycznych, pasjonatami technologii, którzy od samego początku wspierają elektryczną rewolucję. Latami czekali na zdziesiątkowanego luksusowego S U V-a elektrycznego, który nie zmusi ich do kompromisów w kwestii osiągów ani nie zrujnuje budżetu. Dzięki Harrierowi E V to oczekiwanie dobiegło końca. To indyjska odpowiedź na globalną doskonałość w dziedzinie pojazdów elektrycznych i w końcu spełnia marzenie. I tu właśnie nabiera międzynarodowego wymiaru. Rosnąca społeczność Hindusów nie będących rezydentami Indii N R I zwraca na to uwagę i nie tylko jest pod wrażeniem.
Są dumni. Harrier E V jest symbolem tego, co mogą osiągnąć współczesne Indie, godnego eksportu konkurencyjnego, na świecie samochodu elektrycznego, odzwierciedlającego dojrzałość technologiczną i potencjał produkcyjny kraju. Ale to nie wszystko. Harrier E V to również strategiczne rozwiązanie dla flot rządowych i przyszłościowych nabywców komercyjnych, którzy chcą zelektryfikować swoje działania. Dzięki solidnej konstrukcji niezawodności na dalekim zasięgu i wyjątkowo niskim kosztom eksploatacji, jest on stworzony do intensywnych zastosowań od usług miejskich po transport dla kadry kierowniczej. Oprócz imponujących osiągów futurystycznego designu i najnowocześniejszych technologii, Tata Harrier E V oferuje coś jeszcze potężniejszego – finansową rewolucję dla swoich właścicieli. To nie tylko elektryczny S U V, to przełomowa maszyna do budowania bogactwa na kołach. Przejdźmy od razu do konkretów i liczb, bo choć przejście na napęd elektryczny jest dobre dla planety, to również bardzo opłacalne dla portfela. Zacznij od miesięcznych kosztów energii. Ładowanie Harriera E V kosztuje ułamek tego, co zapłaciłbyś na stacji benzynowej za paliwo porównywalnego S U V-a z silnikiem benzynowym lub diesla. W rzeczywistości możesz obniżyć swoje rachunki za energię nawet o osiemdziesiąt miesięcznie. To setki dolarów z powrotem w twojej kieszeni miesiąc po miesiącu. Wykorzystaj je na inwestycje, podróże rodzinne, modernizację sprzętu lub po prostu na obniżenie kosztów utrzymania. To nie jest zwykły sposób na oszczędzanie. To przełom budżetowy. I na tym się nie kończy. Samochody elektryczne takie jak Harrier E V mają znacznie mniej ruchomych części niż tradycyjne pojazdy z silnikiem spalinowym. Brak wymiany oleju, brak świec zapłonowych, brak pasków rozrządu, brak skomplikowanych napraw silnika. Nawet wymiana hamulców znacznie spada dzięki hamowaniu odzyskowemu. Efekt: koszty utrzymania spadają o pięćdziesiąt do siedemdziesięciu. To nie tylko wygoda, to ogromna redukcja długoterminowych kosztów użytkowania. A do tego dochodzi jeszcze kwestia spokoju ducha. Harrier E V jest objęty solidną gwarancją na akumulator, co gwarantuje długotrwałą niezawodność, a dzięki bezprzewodowym aktualizacjom oprogramowania O T A Twój pojazd pozostaje w najnowocześniejszej formie, bez konieczności wizyty w salonie, stale poprawiając osiągi, wydajność i wartość bezpośrednio z chmury. Sumując to wszystko, oszczędności paliwa, drastycznie obniżone koszty konserwacji i cyfrowe aktualizacje, dzięki którym Twój samochód elektryczny działa jak nowy, liczby stają się krystalicznie czyste. Przeciętny właściciel Harriera E V oszczędza od tysiąca czterystu do tysiąca ośmiuset dolarów rocznie w porównaniu z tradycyjnym S U V-em z silnikiem diesla.
Przez lata jedno wyzwanie odbijało się echem głośniej niż pozostałe. Gdzie go naładujemy? Postrzegany brak infrastruktury ładowania od dawna był uważany za największą przeszkodę na drodze indyjskiej rewolucji w dziedzinie pojazdów elektrycznych, jej tak zwaną piętę achillesową. Ale ta narracja oficjalnie umarła. Sieć ładowania pojazdów elektrycznych w Indiach nie tylko się rozrasta, eksploduje, rozwija się w zawrotnym tempie i ucisza nawet najsurowszych krytyków. To, co kiedyś wydawało się nie do pokonania, stało się teraz jednym z najszybciej rozwijających się ekosystemów pojazdów elektrycznych na świecie. Porozmawiajmy o liczbach. Jeszcze kilka lat temu publiczne stacje ładowania w Indiach można było policzyć na palcach kilkudziesięciu rąk. Przenieśmy się na początek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a liczba ta wyniosła dwanaście zero stacji w całym kraju, co stanowi sześciokrotny wzrost w ciągu zaledwie dwóch lat. Ale na tym się nie skończyło. Do grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Indie ponownie przekroczyły oczekiwania, przekraczając liczbę dwadzieścia pięć tysięcy dwieście publicznych stacji, podwajając sieć w niecałe dwanaście miesięcy. To nie postęp, to rewolucja w ładowaniu w czasie rzeczywistym. Za tym wzrostem stoją potęgi takie jak Tata Power AtherGrid i fala strategicznych partnerstw rządowo-prywatnych. Nie ograniczają się tylko do dużych miast. Budują centra szybkiego ładowania na autostradach w małych miasteczkach i rozwijających się ośrodkach miejskich, zapewniając, że elektryczna przyszłość dotrze do każdego. A Tata Harrier E V Last został stworzony, by rozwijać się w tym dynamicznie elektryzującym krajobrazie. Dzięki najnowocześniejszej technologii szybkiego ładowania Harrier E V może naładować się z dwudziestu do osiemdziesięciu ton w zaledwie dwadzieścia pięć minut za pomocą szybkiej ładowarki prądu stałego o mocy sto dwadzieścia kilowatów. Potrzebujesz szybkiego doładowania. Zasięg dwieście pięćdziesiąt kilometrów, około dwieście pięćdziesiąt kilometrów w zaledwie piętnaście minut. Wystarczy, aby każdy postój w boksie zamienił się w prawdziwą eksplozję mocy. To nie tylko wygoda. To przełom w podróżach długodystansowych i codziennej użyteczności. Jeszcze bardziej imponująca jest demokratyzacja dostępu. Infrastruktura ładowania nie jest już luksusem dużego miasta. Miasta poziomu dwa i trzy budują obecnie solidne ekosystemy pojazdów elektrycznych, dzięki czemu mobilność elektryczna staje się opłacalna i atrakcyjna dla milionów Hindusów. Czy Tata Harrier E V podbije świat zaprojektowany, aby przetrwać chaotyczne indyjskie drogi, ekstremalne warunki pogodowe i trudny teren? Harrier E V jest nie tylko wytrzymały, ale i adaptowalny. To czyni go idealnie przygotowanym do wejścia na rynki globalne. Jego sukces w Indiach to dopiero początek. To, co czyni go tak popularnym w Indiach, sprawia, że idealnie pasuje do krajów Afryki, Azji Południowo-Wschodniej i Ameryki Południowej, gdzie miliardy ludzi desperacko poszukują niezawodnej i niedrogiej mobilności elektrycznej. A teraz weźmy pod uwagę specyfikację zasięg sześćset dwadzieścia siedem kilometrów.
Solidny napęd na cztery koła, zaawansowany system A D A S poziomu dwa i cenę wywoławczą nieco ponad dwadzieścia pięć zero dolarów. To nie tylko konkurencja, to rewolucja. To pojazd dostosowany do rynków wschodzących, a jednocześnie zbudowany tak, aby spełniać standardy bezpieczeństwa i wydajności nawet w najsurowszych regionach, takich jak U E. Nie chodzi tylko o to, że Indie kupują pojazdy elektryczne, ale o to, że Indie je eksportują, kwestionując globalne łańcuchy dostaw i zmieniając oś innowacji. Wyobraź sobie, że zamiast importować Teslę czy B Y D, świat importuje teraz indyjskie samochody elektryczne, które przewyższają je zarówno pod względem wartości, jak i trwałości. Tata Harrier E V może stać się pierwszą globalną ikoną samochodów elektrycznych w Indiach, dając światu sygnał, że kolejna fala innowacji nie nadchodzi z Doliny Krzemowej czy Szanghaju, ale z Pune. Globalne pole bitwy na rynku samochodów elektrycznych jest zacięte, ale jeśli chodzi o wartość, wszechstronność i realny wpływ na świat, Tata miażdży konkurencję. Choć Tesla zachwyca oprogramowaniem i autonomią, jej ceny pozostają zawrotnie wysokie dla większości mieszkańców Indii. B Y D, pomimo globalnej dominacji w wolumenie sprzedaży, nie zdobył zaufania, zasięgu ani głębokiej więzi emocjonalnej, jaką Tata ma w całych Indiach. Hyundai oferuje technologię premium, ale rzadko udaje mu się osiągnąć trio wartości: cenę, zasięg i osiągi, jakich oczekują indyjscy nabywcy. Tata z kolei rozumie Indie, ich drogi ludzi i ich aspiracje. Tworząc lokalnie, firma obniża koszty jednocześnie, dostosowując swoje pojazdy do unikalnych wymagań rynku. Ta strategia lokalizacji jest nie tylko inteligentna, ale i zabójcza dla konkurencji. Tata Harrier E V to nie tylko samochód, to sygnał ostrzegawczy. Sygnał ostrzegawczy. Dowód na to, że Indie nie próbują już nadrabiać zaległości, a wręcz przeciwnie, nadają tempo. Nie chodzi tu tylko o technologię, ale o dostępność. Harrier E V reprezentuje moment, w którym pojazdy elektryczne przestają być luksusem dla nielicznych, a stają się rzeczywistością dla wielu. Na nowo definiuje to, czym może być pojazd elektryczny dla rodzin z klasy robotniczej, profesjonalistów o średnich dochodach i świadomych wartości globalnych konsumentów. Wizja firmy Tata, poparta solidną inżynierią i rządem w pełni zaangażowanym w rozwój pojazdów elektrycznych, zmienia rolę Indii w globalnym przemyśle motoryzacyjnym. Od konsumenta do twórcy, od naśladowcy do lidera. Podczas gdy świat był zajęty Teslą, Chinami i tradycyjnymi europejskimi markami, Indie po cichu budowały przyszłość. A teraz świat nie może odwrócić wzroku, ponieważ ta przyszłość jest przystępna, cenowo, elektryczna, trwała i bezkompromisowo indyjska.